Bardzo przyjacielski mecz rozegrały dzisiaj zespoły N C Plus i K P M G. Ze mną jest Jakub z ekipy N C plus. Tutaj zwycięstwo dwa do jednego. Sezon. E, właśnie, ja nie będę tego oceniał, tego sezonu. Bardzo bym cię prosił właśnie, żebyś ocenił w dwóch słowach albo w dwóch zdaniach. Jak tutaj na przestrzeni sezonu i ty sobie radziłeś, i cały twój zespół?
Witam serdecznie. Y, No myślę, że jako sezon u- uważamy za, za udany w porównaniu do, do wcześniejszych lat, ponieważ zajęliśmy czwarte miejsce. Y, Drużyna odnosiła y, niek- niektóre mecze sukcesy, było i, i wygrane, z- na przykład z meczem, y, na przykład w meczu z taką Aviwą, gdzie, gdzie no w tym roku jest faworytem. Y, Z Capgemini po, postawiliśmy się y, do dwóch jeden, a co prawda przegraliśmy, ale, ale była walka na poziomie. Co do ligi, no myślę, że, że nasz zespół y, powinien się cieszyć tylko, że, że poszedł w lepszym kierunku niż w zeszłych sezonach i myślimy, że w przyszłym sezonie na następnej lidze będziemy jeszcze wchodzić w wyższe, wyższe miejsca. Pierwszą, w pierwszą czołówkę.
E, czy ty poza właśnie ligą grasz jeszcze gdzieś indziej? Bo teraz jest sezon letni, można grać siatkówkę plażową. Nie wiem, czy, czy grasz plażową albo gdzieś indziej jeszcze?
Y, tak, gram w klubie, znaczy aktualnie mam, y, mam kontuzję, ale jak nie mam kontuzji, cały czas y, gram teraz w Lędzinach, to jest amatorska liga rybnicka, pierwsza liga, druga liga. A co teraz do, do sezonu letniego, to myślę, że, że spokojnie przejdziemy na plażę, bo powoli wyleczam się z kontuzji, więc myślę, że, że mogę już spokojnie wrócić do, do dalszej gry.
E, Polska siatkówka, szczególnie na tym najwyższym poziomie, jest no naprawdę mistrzowska. Czy właśnie ty masz jakiegoś siatkarza, em, na którym się wzorowałeś? Nie musi być polski.
Yy, No mam, to jest to francuski zawodnik y, rozgrywający Toniutti. Biorę z niego przykład, sam gram na rozegraniu od kilku lat, więc myślę, że to jest dla mnie jeden z najlepszych wzorowców do, do naśladowania właśnie.
E, Jestem bardzo szczęśliwy, że nie powiedziałeś, że Bartosz Kurek albo Żyba, bo to są takie klasyczne odpowiedzi. Jesteś tutaj bardzo oryginalny.
<laughs> Dzięki wielkie.
Dzięki bardzo za wywiad.
Dzięki wielkie.
Powodzenia w kolejnym sezonie.
Dziękuję bardzo.